Dzień dobry, witam na kanale GipsKarton i tak dalej. Taka sytuacja jak teraz, skos z jednej strony kosz, z drugiej strony kosz. Jakie to są kosze, to już wychodzi za każdym razem z natury. U mnie jest tak jak jest. W jaki sposób tutaj montuję laser, jak wyznaczam tą płaszczyznę skosu poddasza, to w tym filmie Wam pokażę. Marker, zanim naniosę markery, trasuję oczywiście punkty dla wieszaków. Uchwyt pod laser montuję tak, jak w każdym przypadku, żeby nie kolidował on z wieszakami i przyszłymi profilami. To samo dotyczy markera górnego. Tutaj użyłem do tego celu wieszaka. Można użyć łaty drewnianej, można użyć twardego kartonu takerem przybitego do krokwi, co tam Wam się podoba. Marker płaszczyzny docelowej, marker targetu tarczy, jedna krokwia, to jest ta sama krokwia. I teraz pod krokwią jest przeniesiony target płaszczyzny docelowej i target tarczy. Podobnie jest po przeciwległej stronie. Jeżeli jest dach, po obu stronach są kosze wewnętrzne, no to wiadomo, że laser najwygodniej jest montować na środkowej krokwi. Później go po prostu tylko obrócić i kontynuować pracę po przeciwległej stronie. Wtedy markery skrajne są oczywiście w narożnikach, ale ten tutaj jest dzięki ustawianiu linii wcześniej poziomu jest przenoszony pod krokwie. A oczywiście tam szablony i tym podobne historie, ale o tym nagram oddzielny film, bo jest tu parę rzeczy do omówienia. Teraz samo zamocowanie lasera. Ja używam uchwytu pra72. <clears throat> Tutaj, jeżeli chodzi o zamocowanie, to jest to troszeczkę łatwiejsze, krótsze, szybsze niż w przypadku tego wcześniejszego uchwytu, bo oprócz łaty musiałem jeszcze zamocować poprzecznie kawałek profila UD, aby można było zamocować uchwyt do, tak jak tutaj jest, do profilu przyściennego. To był odcinek taki 20 cm, w niego wpinałem uchwyt. Na dole również kawałek profila blachy, aby można było śrubami regulować. Tutaj jest to skrócone, ponieważ ten uchwyt oprócz ścisków do montażu do profili przyściennych ma jeszcze dodatkowo zaciski śrubowe górne, dolne, które umożliwiają montaż uchwytu na słupach różnego rodzaju, filarach i tym podobnej historii, na pionowych elementach.
Szerokość, rozstaw, światło między zaciskami przekracza 6 cm, niewiele tam ponad 6 cm, więc mogę do tego celu używać łaty, takiej standardowej budowlanej łaty 6 na 40. No się daje tutaj zamocować. I teraz tak, oprócz tej łaty, ona jest pod kątem, jak najbardziej pod kątem 90 stopni do dolnego pasa krokwi i co jest też tutaj ważne, żeby wstępnie ustawić ją w płaszczyźnie pionowej, czyli żeby to było tak jak ściana, żeby to było jak najbardziej pionowe jak ściana. Ustawiam wiązkę do markera dolnego pod krokwią i górnego pod krokwią. Następnie śrubą regulacyjną ustawiam wiązkę naprowadzam wiązkę na marker przeciwległy. Jeżeli brakuje tam centymetra do tego punktu, nie jest, wiązka się nie daje, tu śrubą, regulując śrubą regulacyjną, nie daje się podnieść, ani nie daje się opuścić, tam brakuje centymetr, półtora centymetra, to w tym przypadku w zupełności, tak jak w przypadku ścian, mocowania do lasera, uchwytu do ścian, wystarczy go obrócić o 180 stopni na uchwycie. Ale jeżeli brakuje więcej, no to znaczy, że tutaj tego pionu nie ma, tej płaszczyzny pionowej, łaty nie ma i trzeba coś tam sobie podłożyć, żeby ustawić maksymalnie w pionie tą łatę. To jest istotne. Oczywiście uchwyt jest zamocowany, zaciśnięty tylko na górnym zacisku. Dolny zacisk jest, powiedzmy sobie, luźny. On się opiera, uchwyt się opiera wyłącznie na tej górnej śrubie zaciskowej. No i następna sprawa to jest zabezpieczenie przed upadkiem, przed odczepieniem się uchwytu od łaty, czy od tam jak elementu. Tu w uchwycie jest otwór techniczny i ja sobie przez niego wkręcam wkręt i tym samym blokuję uchwyt i zabezpieczam laser przed upadkiem. W przypadku ścian, no to idzie linka, ale tutaj akurat, jeżeli chodzi o konstrukcje drewniane, to wygląda to w ten sposób. On znajduje się oczywiście pomiędzy przyszłymi wieszakami, profilami, zarówno uchwyt laser, jak i marker górny. Co tutaj jeszcze? W trakcie pracy warto jest od czasu do czasu, znaczy od czasu do czasu, często sprawdzać, czy nie doszło do przesunięcia dekalibracji linii. Jeżeli tak, no to trzeba to skorygować, ponieważ jest to zamocowane stale do elementu dachowego. Tutaj kręcąc wieszaki do tej krokwi, no nie jest wykluczone, że gdzieś tam coś nastąpi, jakieś poluzowanie się, przesunięcie się delikatne lasera. To może tego typu zdarzenie się zdarzyć, sytuacja. Ok, to by było, myślę, chyba wszystko, jeżeli chodzi o ten temat. No i w dalszej kolejności, jak to mocować wieszaki, gdy nie ma w co wpiąć zakończenia, ani nie ma też kto przytrzymać. Także tymczasem do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.